Dzień dobry moi drodzy, witam na kolejnej lekcji informatyki online. Zaczynamy dzisiaj nowy rozdział, lekcje z modelami i tematem dzisiejszej lekcji, temat dzisiejszej lekcji to kości zostały rzucone. Dzisiaj będziemy korzystać z funkcji losowych w arkuszu kalkulacyjnym. Tak, moi drodzy, dalej jeszcze będziemy pracować w arkuszu kalkulacyjnym i będziemy też przeprowadzać symulację procesu o losowym przebiegu. No i mamy pierwsze zadanie, które macie wykonać, to jest rzut kostką sześcienną. Słuchajcie, tutaj mamy w tabelce numer rzutu i musimy najpierw wypełnić to serią danych. Proszę nie wpisywać absolutnie tego wszystkiego własnoręcznie. Wpisujemy tylko 1 i 2 i kopiujemy. Ja akurat nie będę przeciągała, tylko kliknę dwa razy. Powinno zadziałać, a jak nie, no to faktycznie przeciągniemy po prostu sobie te wyniki w dół. Być może serię danych w arkuszu Google'a się tak nie da zrobić. No i oczywiście ma być 120 wyników, więc mamy tutaj 120 pozycji. Słuchajcie, mamy tutaj takie polecenie. Wyobraź sobie, że gracz rzuca jedną kostką sześcienną. Przeprowadź symulację 120 takich rzutów. No to numery rzutów mamy uzupełnione. No i teraz musimy tutaj wykorzystać funkcję, która tak naprawdę będzie nam losowała po prostu, no nie będziemy tu wpisywać ręcznie, na pewno nie będziemy rzucać tą kostką na biurko i wpisywać ręcznie wynik do tabeli, bo 120 razy rzucić kostką i wpisać za każdym razem wynik, no to powiedzmy sobie szczerze, zajęłoby nam to bardzo dużo czasu. Wykorzystamy funkcję losującą w arkuszu kalkulacyjnym, czyli bierzemy sobie wstaw funkcję i we wszystkich funkcjach szukamy takiej funkcji los zaokrągli. Jest to całkowita liczba losowa między dwiema wartościami. I teraz tak, skoro nasza kostka ma 6 możliwości, 6 ścianek, no bo tak jest, mamy 6 możliwości od 1 do 6, no to po prostu sobie wpisujemy najmniejszą wartością, którą możemy wyrzucić na kostce jest jedno oczko, a największą pośredniku jest 6 oczek i klikamy oczywiście Enter. No i słuchajcie, wylosowano za pierwszym razem 5. Przeciągamy w dół, ja kliknęłam dwa razy na ten kwadracik i mam wylosowane wartości w tabeli. Tylko uwaga, cokolwiek tutaj będę zmieniała w tabeli, to funkcja się będzie losowała na nowo, czyli kliknę, wystarczy, nie wiem, tutaj gdzieś Enter i pewnie te wartości wylosują się na nowo, czy tam, nie wiem, wykorzystam jakoś tą funkcję tutaj w innej tabeli i te wartości będą się znowu losowały na nowo. No to teraz słuchajcie, będziemy używać takiej funkcji jak częstość, też jej nie używaliśmy. No i będziemy po prostu uzupełniać tą tabelę, ile razy wypadła jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka i tak dalej w tych wynikach tutaj rzutów. No i słuchajcie, wstawiamy sobie funkcję częstość, ale zanim to zrobimy, to sobie zaznaczamy Wszystkie nasze tutaj pozycje tabeli i wstawiamy sobie funkcję, która się nazywa częstość. Czyli znowu we wszystkich funkcjach, przepraszam, ale coś mi tutaj myszka dzisiaj szwankuje, we wszystkich funkcjach szukamy sobie funkcji częstość. Do tej pory używaliśmy takiej funkcji licz jeżeli, teraz będziemy używać funkcji częstość. No i słuchajcie, teraz tak, tutaj musimy wybrać sobie zakres naszego sprawdzania tak naprawdę. Zakresem naszego sprawdzania będzie liczba oczek, które wypadają. Tylko sobie za daleko zaznaczyłam. I po średniku tutaj bierzemy sobie te wartości, które będziemy zliczać, ile ich jest, ile występuje w tabeli. I klikamy Enter. No tak, tylko że tutaj mi się to przeniosło w dół, więc ja sobie to po prostu skopiuję i wkleję sobie to wyżej. Inaczej. Jeszcze raz to sobie zrobimy, jeszcze raz tą funkcję częstość. Przepraszam, za bardzo sobie cofnęłam. Wstawię jeszcze raz, nie będę zaznaczać całej tabeli, jednak wystarczy zaznaczyć tylko jedną komórkę. Słuchajcie, no ja się też uczę, dlatego że to jest troszkę inny arkusz niż arkusz ten, który my znamy, Excela, tak? Jednak tu jest troszkę różnicy, więc też trzeba czasami popełniać błędy, żeby się uczyć na błędach. Tak naprawdę często też mi się to zdarza, że uczę się na własnych błędach. Dobrze, mamy zaznaczony zakres i teraz sobie bierzemy tylko te wartości z tabeli, które mamy sprawdzać. I teraz to powinno już zadziałać. Tak, tutaj tym zerem się nie przejmujcie, natomiast my tu mamy tak 28 jedynek i tak dalej, i tak dalej. No żeby sprawdzić, czy mamy to dobrze, no to wystarczy zrobić równa się suma i dodać te wartości z tabeli. Powinno być 120. Zgadza się. Jest 120. Popatrzcie, za każdym razem jak gdzieś kliknę Enter, to się losują nowe wartości, ale to tak wygląda właśnie. No i teraz zrobimy sobie wykres, czyli zaznaczymy tą tabelkę i wstawimy sobie wykres. A tutaj możemy sobie stąd wziąć wstaw wykres. Oczywiście fajnie by było, gdyby to był wykres kolumnowy, bo byłoby to fajnie widać na wykresie. Wykres liniowy się nam zrobił, liniowego nie chcemy. Bierzemy sobie wykres kolumnowy i możemy zobaczyć, jak tak naprawdę wygląda ten rozkład wyników. Ja sobie tu jeszcze zaznaczę w tych seriach danych, żeby były etykiety danych, czyli tak naprawdę dostosujemy sobie wykres i w seriach zaznaczamy etykiety danych, moi drodzy. I popatrzcie, mamy te wyniki w tabelce, które są też na wykresie. No i tutaj sobie można oczywiście wyśrodkować ten tytuł i trochę go zmienić.
No, może być częstość, a wyniki, niech tak będzie. No i mamy wykres. Pierwsze zadanie za nami. No to teraz będziemy rzucać dwiema kostkami. No i tutaj tak naprawdę zagramy sobie już w kości tak zwane, czyli ta gra, do której wykorzystuje się kostki sześcienne albo inne. Wyobraź sobie, że jeden z graczy rzuca dwiema sześciennymi kostkami do gry, a sumuje liczbę oczek na obu kostkach, a drugi próbuje odgadnąć wynik. Jaką sumę oczek powinien wybrać, czyli co się najczęściej będzie powtarzało? Sporządź wykres częstości występowania poszczególnych wyników. Ja sobie jeszcze tutaj tylko wyśrodkuję te dane w tabeli, ten nagłówek, dobra. I teraz uwaga, znowu uzupełniamy sobie numer rzutu. To znowu jest seria danych, więc zaznaczamy te tak naprawdę pierwsze dwie. No i przeciągamy sobie w dół. Mamy 120 wyników, słuchajcie, więc też tyle samo, co było wcześniej. No, tylko za bardzo się rozpędziłam chyba już. Ok. Powinno być, jest 120. No i teraz znowu losujemy sobie, ponieważ mamy kostki sześcienne, no to znowu sobie bierzemy funkcję los zaokrągli, czyli szukamy we wszystkich funkcjach funkcji los I, J, K, L, los zaokrągli. Los zaokrągli, tak. No i znowu zakres to będzie od jedynki po średniku szóstka. Tam jest średnik, pamiętajcie o tym. No i teraz pierwsza kostka mamy. Kopiujemy w dół i oczywiście to skopiuję od razu w prawo, słuchajcie. Tu też mamy przecież losowanie na drugiej kostce. No i teraz tu robimy sumę z pierwszej i z drugiej kostki, czyli tak naprawdę zaznaczam te dwie liczby i mam, że w pierwszym rzucie otrzymam 8. Oczywiście jak teraz skopiuję, czy nie wiem, nacisnę Enter, to znowu się pewnie to zmieni, ale zobaczcie, mamy tutaj te wszystkie wyniki, tak? No i widać, że są te sumy tutaj obliczone. No, najmniejszą sumą jest 2 i w tabeli mam tutaj błąd, więc proszę sobie usunąć ten wiersz, bo 1 plus 1 to nie da się inaczej. Więc tak naprawdę nawet może nie wiersz trzeba usunąć, tylko po prostu wykasować sobie ten wynik, no bo nie ma jedynki, jedynka nie wystąpi nigdy, tak? No i teraz tutaj sobie zrobimy tą częstość, czyli znowu sobie wstawimy funkcję. Ja już Wam poprawię później, że tej jedynki nie będzie w Waszej tabelce, tą, którą otrzymacie na lekcji. Ja po prostu czasami coś skądś skopiuję i okaże się, że jednak tego tam być nie powinno. Zdarza się czasami, tak. No największą jest sumą 12, no bo jak dwie szóstki wyrzucimy, no to tak to właśnie wygląda. Dobrze, więc teraz tak, tutaj mamy sumę. Tą sumę sobie zaznaczamy jako nasze dane wyjściowe, które po prostu będziemy sprawdzać.
Suma zaznaczona i po średniku, słuchajcie, zawsze średnik oddziela jakby dwie wielkości w funkcji. Tutaj zaznaczamy te wyniki. No i klikamy Enter i słuchajcie, wychodzi na to, że wynik 2 wypadł, czyli dwie jedynki wypadły tylko dwa razy. I tak dalej, i tak dalej. No i tutaj mamy takie możliwości. No i teraz tak, zróbmy sobie wykres tego, ale żeby zrobić wykres, to ja sobie po prostu wytnę to stąd i przemieszczę tutaj. Sprawdzę tylko, czy wszystko się zgadza, czy ta częstość jest liczona z dobrego zakresu. Jest liczona z dobrego zakresu. I tutaj też jest dobry zakres, więc ok. No i teraz uwaga, zrobimy sobie wykres, wstaw, wykres. Wam już to tak zrobię, że nie będziecie mieć tego wiersza, który tam się pojawił, nieproszony, że tak powiem. No i teraz słuchajcie, znowu sobie weźmiemy wykres kolumnowy. Kolumnowy najlepiej przedstawia te nasze dane. I zobaczcie, jak to wygląda na tym wykresie. Którą liczbę by się najbardziej opłacało obstawić, którą sumę ktoś by wygrał tak naprawdę. No na pewno nie te skrajne. Zobaczcie, suma 2 i 12 to bardzo rzadko wypadła. Jeszcze sobie tu dokładamy serię danych, etykiety danych, no i mamy wykres gotowy. No te środkowe wyniki widać, że są tutaj zdecydowanie częściej wypadają niż te wyniki, które są skrajne. Zatem przechodzimy do zadania trzeciego w naszym zestawie. I w zadaniu trzecim, moi drodzy, mamy taki tytuł Rozkład częstości przy dwóch rzutach kostką. I to jest zadanie, które na początku będzie wymagało od nas trochę takiej pracy, ale później będzie już bardzo łatwo. Słuchajcie, tak szczerze powiedziawszy, chcemy teraz zobaczyć, jakie są możliwości. Znowu tutaj się pojawił u mnie błąd. Ale oczywiście ja u Was ten błąd tak naprawdę no, poprawię, także u Was w arkuszu tam jedynka się nie pojawi, no bo nie ma możliwości, żeby przy dwóch rzutach kostką suma na kostkach wynosiła 1. Także ja Wam tam na pewno tą tabelkę jeszcze poprawię, zanim Wam udostępnię lekcję. Ale tak szczerze powiedziawszy, u mnie to nie robi różnicy, już poprawiłam sobie w tym arkuszu, u Was już nie trzeba będzie poprawiać. Dobra, i teraz o co chodzi? Chodzi o to, że mamy pierwszą kostkę i tu są na czerwono wyniki z pierwszej kostki, drugą kostkę na niebiesko i mamy tutaj wpisać w kratkę, co będzie, jak wyrzucimy jedynkę na czerwonej kostce, jedynkę na niebieskiej, czyli jaka będzie suma. No i oczywiście nie będziemy tego wszystkiego wpisywać ręcznie, absolutnie. Przypominam, że równa się suma to jest funkcja, czyli wpisuję z klawiatury równa się suma. Teraz trzymam Ctrl i zaznaczam te dwie liczby i klikam Enter. No i słuchajcie, nie mogę tego za bardzo skopiować, bo zobaczcie, co się dzieje, jak skopiuję to tutaj w dół na przykład. W dół.
No to tutaj jest jeszcze, no to tu powinno być 1 plus 2, czyli 3, a on robi 4. Dlaczego robi 4? Bo się przesuwa tutaj o jedno w dół. To ma dodawać, to co jest na fioletowo podkreślone, ale to co jest tutaj na żółto, to nie, bo powinien tą czerwoną jedynkę dodać. No więc uwaga, musimy sobie tutaj to poprawić, bo jest to źle, czyli usuwamy to, co skopiowałam, tę pierwszą formułę zostawiamy i teraz tak, on się ma tutaj przesuwać, czyli tutaj ma iść, ale tutaj powinien być w komórce dalej C3. Czyli tak naprawdę czego on nie może przesuwać tutaj? No nie może tej trójki ruszyć, czyli ja tutaj przy tej trójce wstawię sobie znaczek dolara i klikam Enter. I spróbuję teraz skopiować w dół, zobaczymy, czy już teraz będzie działać, czy nie. Tu jest 3, tu jest 4, 5, 6, 7. Teraz pasuje. No to spróbujmy, czy działa, jak skopiujemy w prawo. Tutaj powinno być 2 plus 1, 3. No to czyli widać, że znowu już jest źle. Co on dodaje? Dodaje 2, ale dodaje nie jedynkę, tylko tą dwójkę, czyli się przesuwa tutaj, czyli idzie jakby po literkach. Z B skacze do C, tak? No nie może tak na pewno robić, więc od razu kasujemy to, co żebym skopiowała przed chwilą, bo to jest źle. I tutaj uwaga, nie może się przesunąć z tej kolumny B, czyli przed kolumnę B tutaj dodajemy znaczek dolara i klikamy Enter. No i słuchajcie, spróbujemy teraz skopiować, czy się uda, czy nie. Jest 3, tu powinno być 4, 5, 6, zgadza się. No to teraz spróbujmy skopiować dalej, czyli lecimy z całą tabelką. Skopiujmy ją na całość. No to przeciągnijmy dalej w prawo. I zobaczcie, chyba wszystko działa. 6 i 4, 10, wyrywkowo sprawdzam. 4 i 5, 9, 6 i 6, 12, zgadza się. Ja sobie jeszcze te wyniki ładnie tutaj wyśrodkuję, dlatego że no, dla mnie to ma znaczenie, czy to jest ładnie zamieszczone w tej tabeli, czy nie. Teraz mamy tą tabelkę bardzo fajną. No i teraz już zastosujemy funkcję częstość, czyli sobie wstawimy funkcję częstość i zrobimy wykres i tak naprawdę będziemy mieć już wszystko, co trzeba. Częstość. Znowu zakresem będą tym razem wszystkie nasze liczby, te wyniki losowania, zgadza się, a wartościami będą te liczby w tabelce. I klikamy Enter. No i zobaczcie, pojawiły się tutaj wyniki. To jest tak naprawdę, to nie, tutaj to chcemy sprawdzić po prostu, który wynik najczęściej wypada, który wynik najczęściej wypada, tak? No i zaraz to zobaczymy, jaka suma nam przy dwóch kostkach wypada najczęściej. Ja sobie to jeszcze też wyśrodkuję, tak jak w tamtym przykładzie. Dobra, i zrobimy sobie wykres. Już widać, że te środkowe wyniki wypadają najczęściej. Wstawimy sobie wykresik do tego. Znowu oczywiście bierzemy, o, zobaczcie, jaki idealny wykres. Tak to przeważnie, tak to wygląda przy Przy dwukrotnym rzucie kostką, że najczęściej wypada suma 7, bo sumę 7 możemy uzyskać wyrzucając na przykład oczko 1 i 6, 3 i 4, tak? Więc po prostu 4 i 3, więc ta suma 7 wypada nam aż na 6 możliwości. Czyli najczęstszym wynikiem była siódemka. No tam też wypadało, że te skrajne są najrzadziej, a te tutaj są najczęściej. No i jeszcze jedno zadanie, ostatnie. I tu w tym zadaniu mamy się tak naprawdę się zająć kostkami, które są takie. Tutaj nie trzeba żadnego wykresu robić, trzeba po prostu tak losować przy różnych kostkach, słuchajcie. Nie wiem, czy widzieliście na przykład kostkę czworościenną tak na żywo. Czworościenną ja na przykład miałam okazję grać. Natomiast nigdy nie widziałam kostki dwudziestościennej na żywo. Ale są takie kostki oczywiście, można sobie poszukać w internecie. Mamy 100 rzutów. Tym razem jest 100 rzutów. I teraz tak, najpierw robimy kostkę sześcienną, czyli wstawiamy sobie funkcję, znowu tą los zaokrągli, czyli idziemy aż do L, I, J, K, L, los zaokrągli. No i oczywiście od jedynki do szóstki, bo mamy kostkę sześcienną, tak? Kostkę sześcienną. Ja teraz tego nie będę przeciągać, tylko kliknę dwa razy na kwadracik i powinno się wylosować wszędzie. Teraz mamy kostkę za ośmiościenną, czyli zakres losowania będzie od 1 do 8. I tak naprawdę tylko tym się to wszystko różni. Czyli po prostu wpisujemy 1, średnik 8, bo jest kostka ośmiościenna, czyli mamy od jedynki do ósemki. I losujemy. Teraz kostka dziewięciościenna, czyli znowu zakres tylko się zmieni, tak? Czyli sobie biorę wstaw funkcję, ona już tu jest zaraz na wierzchu i zakres jest od 1 do 9, no bo jest kostka dziewięciościenna. Proszę bardzo. Teraz mamy kostkę dwunastościenną, czyli znowu będzie wstaw funkcję i bierzemy sobie tylko los zaokrągli, dwunastościenna, czyli od jedynki do dwunastki. I kopiujemy oczywiście w dół. I teraz będzie kostka dwudziestościenna, czyli wstaw funkcję, znowu będą wszystkie, los zaokrągli, funkcja dwudziestościenna, czyli od 1 do 20. Takiej kostki no nigdy nie widziałam. Dobrze, i tyle. Tyle macie zrobić w tym zadaniu. Tak naprawdę już nic więcej nie trzeba. To jest wszystko. Dziękuję Wam w takim razie za uwagę i do usłyszenia wkrótce.